Ja kocham tylko Górny Śląsk, kocham go, bo Śląsk to dzieło naszych rąk.
Miłość do Śląska jest jak dzwon, czasem uderza w mocny ton. Dlatego śpiewam taki song, śpiewam o ziemi, gdzie mój dom.
Tak, impreza rozpoczęła się w roku 1989 wraz z nastaniem już niezależności naszego kraju i ideą jej było przede wszystkim nagrodzenie osób, instytucji, które wspierają rozwój Śląska, a także samych Ślązaków, którzy działają na rzecz rozwoju swojej własnej małej ojczyzny. Otóż w tym roku mamy 60. rocznicę powstania miasta Ruda Śląska, a zatem będą nagradzani wyłącznie Rudzianie.
Daruj komuś małą cząstkę siebie, jeżeli moc kolorów w sobie masz, pomaluj nimi tęczę na niebie. To jest właśnie ta magia, to jest ten czas.
Ta statuetka pewnie jest taką pieczęcią, kropką nad i, że my robimy dobre rzeczy w Rudzie Śląskiej. I jest to dla nas wyróżnienie, jest to dla nas takie mocne podkreślenie, że jesteśmy ważni dla mieszkańców, dla władz miasta, dla kapituły. Stąd zdecydowanie jest to radość, że to, co robimy, ma sens.
Jako stowarzyszenie prowadzimy dyskusyjny klub filmowy, organizujemy takie przeglądy jak Lawiny, Głębiny, Art of Ride. Dodatkowo już od 10 lat prowadzimy inny dom kultury w Kochłowicach i wiele innych projektów kulturalnych.
Cykliczność jest dobra, bo ludzie chodzą na takie imprezy. Nasza się już wpisała, no i ci dostojni ludzie, którzy tu przyjeżdżają, ci wyróżnieni, fajni ludzie, naprawdę. To jest nasze, to nie jest, że my dajemy wyróżnienia komuś. My czujemy się wyróżnieni, że oni z nami chcą być.
I my żyjemy Śląskiem i widzimy i obserwujemy i naprawdę jest to fantastyczna sprawa, że mamy nagrodę, naszą śląską nagrodę, i która funkcjonuje w świadomości Ślązaków i która ma rangę, a poza tym to wszystko jest bardzo piękne, ponieważ w tym jest kawał, kawał serca, zarówno Grzesia, który to wymyślił i prowadzi to przez tyle lat, ale jak i ludzi, którzy się angażują w organizację i nie tylko tych nagrodzonych. Oni cały czas kibicują, cały czas się dowiadują, kto dostanie w tym roku, ty, kto dostanie Hanysa, ty jeszcze nie dostał, może dostanie, nie? I potem są takie sytuacje jak dzisiaj na tej gali. Ktoś wie, że prawdopodobnie dostanie. I on to, chyba mi braknie.
No to <laughs> słuchajcie, to jest coś pięknego, no to żyje, to w tym jest naprawdę energia.
Kiedy wszyscy już wyjadą do USA, zostaniemy tu we dwoje, ty i ja. A gdy ty wyjedziesz do RFN, zostanę tutaj sam i obudzą mnie. I obudzą mnie, białe myszy i dzikie koty.